Czy wiesz, że Korwin był królem? Wbrew pozorom nie chodzi tutaj o pewnego polskiego polityka. Maciej Korwin, urodzony dwudziestego trzeciego lutego tysiąc czterysta czterdziestego trzeciego roku w Klużu, był królem Węgier w latach tysiąc czterysta pięćdziesiąt osiem do tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt. Pochodził z rodu Haniadych, a jego ojcem był Jan Haniady, wybitny węgierski wódz i regent. Maciej został wybrany na króla w wieku zaledwie piętnastu lat, po śmierci Władysława Pogrobowca, dzięki poparciu szlachty i wujowi Michałowi Szilágyiemu. Początkowo był pod silnym wpływem możnowładców, ale szybko uniezależnił się, budując silną władzę centralną. Był znany jako mecenas sztuki i nauki, sprowadzał na swój dwór humanistów. Prowadził liczne wojny, między innymi z Czechami, Austrią i Imperium Osmańskim, zdobywając w tysiąc czterysta osiemdziesiątym piątym roku Wiedeń, który uczynił swoją drugą stolicą. Jego rządy charakteryzowały się reformami administracyjnymi i wojskowymi, w tym stworzeniem stałej armii zwanej Czarną Armią. Maciej ożenił się trzykrotnie, ale jego jedyny prawowity syn, Jan Korwin, urodził się ze związku pozamałżeńskiego i nie został uznany za następcę tronu. Zmarł szóstego kwietnia tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego roku w Wiedniu, prawdopodobnie na udar, pozostawiając Węgry w szczycie potęgi, choć bez jasnego następcy. Po jego śmierci kraj popadł w chaos polityczny, a wiele z jego osiągnięć zostało zaprzepaszczonych. Jeśli obejrzałeś do końca, skomentuj, król Korwin.